Witam Państwa. Dziś zaczynamy od niezwykle interesującego materiału, który otrzymaliśmy właśnie z zagranicy. Z bliskiej zagranicy.
Это лучшие патроны, изготовленные еще в С С С Р. Может, работают чуть громко, но как только снаряд попадет в цель, прошибет самый толстый бетон. Ну, товарищ президент, давай, давай! Вот, блядь. Это поляки. Поляки уже закрались и его подменили.
Bardzo przepraszam tu od razu za słowo prezydent, które padło w tekście. Mam nadzieję, że nie zostanie to uznane za złamanie ciszy, która obowiązuje jeszcze o, już tylko nieco ponad półtorej godziny. Kolejny materiał przedstawi dział naukowy. Też to nie przedstawi. Gdzie, gdzie jest magister? Poszła? Gdzie po... Solić coś poszło? A! Wrzu- wrzucić! <laughs> Rozumiem, poszła głosować.
Yy, ć, ć, ć. Nie możemy przecież głośno mówić.
Ale nie, możemy.
<laughs>
O, o, o pójściu na wybory można mówić, nie można tylko agitować na rzecz któregoś z kandydatów.
Co?
O pójściu na wybory też już nie można mówić.
Dlaczego?
Widzi pan.
Telewizja tak gorliwie namawiała wszystkich do pójścia, że wielu telewidzów postanowiło nie iść na przekór.
Zgodnie z naturą Polaka, który zrobi wszystko, tylko nie jak mu każą.
Dział naukowy postuluje, żeby nie namawiać, tylko dać przykład.
O, ja mogę dać przykład. Mój sąsiad na przykład już o szóstej rano.
Osobisty przykład.
Yy, ja już byłam, proszę państwa.
Ja też właśnie wróciłem.
O, i kolega też już był.
Ja też, wiecie, moglibyśmy wszyscy wyjść dzisiaj ze studia, żeby ośmielić tych z Państwa, którzy postanowili niedzielne popołudnie spędzić w domu.
I redaktor naczelny też już był. Tak, ośmielić, bo jak państwo wyjdą, to wtedy będą państwo mogli pójść tam, gdzie my nie możemy mówić.
Ośmielić. Tak, nie, nie, już za, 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 zbyt gorliwie nie
Już nie państwo właśnie mówić.
Proszę sobie wyobrazić, że jest przepiękna pogoda.
namawiajmy.
Świeci słońce.
Niezwykle częstym widokiem na brzegach zbiorników wodnych w naszym kraju jest widok samotnego wędkarza. Fakt, że to mężczyźni, a nie kobiety łowią samotnie, wynika z zasadniczej różnicy między płciami. Mężczyzna w odróżnieniu od kobiety nie musi bez przerwy mówić i co pewien czas musi być sam. Powiedzmy sobie śmiało, nie chodzi o żadne łowienie ryb. Chodzi o zaspokojenie naturalnej potrzeby. Potrzeby pomilczenia w samotności. Ruch na rzecz równouprawnienia kobiet z tym się nie zgadza i walczy z jawną dyskryminacją. Ostatnia niedziela została ogłoszona niedzielą samotnej wędkarki. Ustalono, że panie spędzą w samotności cały dzień, by zadać kłam seksistowskim teoriom. Mężczyźni nie zostali dopuszczeni do wody. Nad wszystkimi akwenami przeprowadzono ścisłą kontrolę płci.
Prawdziwym kobietom udało się spędzić samotnie nad wodą kilka godzin, choć złośliwi twierdzą, że wynalazek telefonii komórkowej miał jednak spory udział w sukcesie.
Był to kącik wędkarski.
Kolejny kącik to kącik dla posiadaczy kart bankowych.
Zepsuł się?
Y, proszę mnie nie popędzać, wiem co robię.
Jak pani nie umie, mogę pomóc.
Ja nie umiem. Proszę pana, jeszcze pana mogę nauczyć. Pan wie, co teraz robią złodzieje?
Nie?
Prasa bardzo dokładnie o tym pisała. Sposób pierwszy, skaner. Wkłada pan tutaj kartę i skaner odczytuje wszystko dokładnie z paska magnetycznego, ale to się daje łatwo wyczuć przy wkładaniu. Sposób drugi. Instalują gdzieś tutaj malutką kamerkę wideo, która rejestruje, jaki PIN pan wystukuje. Dlatego trzeba bardzo dokładnie przyjrzeć się całości. Czy nie ma gdzieś tutaj jakichś dodatków, przeróbek. O.
Tak.
A jak pan wystukuje PIN, to... Yy, proszę bardzo, proszę bardzo, niech pan stanie.
No.
Lewą ręką pan zasłania, a prawą wystukuje. Proszę.
No, ale tam jest pani karta, to ja nie znam numeru.
Ha, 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 widzi pan. Gdybym panu teraz powiedziała, to jakiś ukryty mikrofon mógłby to zarejestrować. Dlatego trzeba... Mhm. Ale teraz niech pan zasłania dokładnie, jak pan wystukuje. PIN. Tak. Inna kwota, dziewięćset. Akceptuj.
No.
I teraz możemy być pewni, żeśmy się nie dali.
No, tak. Tak jest.
<laughs> Widzi pan?
Dziękuję bardzo.
Proszę pana, ale ja panu... Proszę... No nie. Proszę pana, no! Proszę pana, gdzie... To jest moja karta! No proszę mi oddać. Policja!
Policji akurat nie było, tego człowieka obezwładnili przechodnie. Ja to mówię, żeby państwo wiedzieli, że wszystko się skończyło dobrze. To nie był przytyk pod adresem policji, która stale podnosi swe kwalifikacje.
Tu może wtrącimy migawkę z treningu w Ośrodku Szkolenia Policji Drogowej. Aby uprzyjemnić życie kierowcom, policjanci dyrygujący ruchem postanowili grać na niektórych skrzyżowaniach popularne melodie. Nie zapominając oczywiście o swych obowiązkach.
Witam Państwa dział sportowy. Ostatni zagubieni kibice wracają z pamiętnego meczu Polska-Anglia, a do naszej redakcji napływają ostatnie zaległe materiały.
Proszę Państwa, Old Trafford nie było tak szczęśliwe jak Wembley.
Halo? Ma mama? Nie no. Mówiłem ci, przecież w Ciechanowie jestem. Nie, nie, mów głośniej, nic nie słyszę, bo jakiś facet usiadł przed nosem i siedzi i gada do siebie.
A wstań, synku, no wstań. Czubek głowy ci chyba widzę, no. O, a widzisz, tu się schowałeś, co? Nie rozglądaj się, nie rozglądaj, bo ja cię w telewizji, mój drogi, widzę. A ten facet, co stoi przed tobą, to jest właśnie Szaranowicz, wiesz? Ha?
Mamusiu, no przypadkiem tu jestem. Wsiadłem do autobusu, on jechał na lotnisko, zagadałem się z kumplami, wylądowałem na Old Trafford, ale od kiedy ty oglądasz transmisję? <laughs> Zawsze mówiłaś, że to strata czasu. Mamy nowego kibica?
Kącik medyczny.
No, wyniki coraz lepsze. Ale będzie pan musiał jeszcze u nas trochę poleżeć.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Jakie piękne kwiaty.
Od wnuka. Miałem urodziny przedwczoraj.
Och, wszystkiego najlepszego.
Z całego personelu naszego szpitala.
Dziękuję, Dziękuję.
I które to były urodziny?
Sześćdziesiąte piąte.
Naprawdę? <laughs> Nigdy bym panu tyle nie dała.
Przedwczoraj? Czyli, że przez cały wczorajszy dzień miał pan ponad... Siostro, co było robione wczoraj?
No, tomografia.
Jezus Mario, no jakie leki? No nie, jeszcze skorbocylina. Panie Jasiu, szybko!
Bardzo pana przepraszam, ale Narodowy Fundusz Zdrowia nie zwróci nam ani za tomografię, ani za to, co pan łykał cały dzień. Ja to nie wymawiam, ale łyknął pan sporo.
Przecież jestem ubezpieczonym, mam prawo do leczenia.
Oczywiście, ale po przekroczeniu sześćdziesięciu pięciu lat już nie do drogiego leczenia.
Nie myśmy to wymyślili, tylko N F Z.
Pana obowiązkiem było zawiadomić nas, że pan przekroczył. Zamiast tego wszystkiego zrobilibyśmy panu lewatywę. A tak powiększył pan dług szpitala o sto dwadzieścia złotych za same lekarstwa. No, tu może pan leżeć.
<laughs> Gdyby pan chciał lewatywę, to my w każdej chwili. Proszę zapukać w trzecie okno na parterze.
Do spraw medycznych będziemy jeszcze wracać. No nie wiem, czy do tego konkretnego pacjenta zdążymy wrócić. Chociaż nie, w tej chwili wygląda jeszcze zupełnie nieźle.
Tu ponownie redakcja sportowa. Zapraszam na fragment spotkania w ramach rozgrywek naszej pierwszej ligi.
Kasi! Teraz jak strzelą, puścisz! Zapłacili wreszcie.
Ale oni w drugiej połowie ani razu jeszcze nie atakowali.
Albo pewnie nasz atak wziął w przerwie od Leśniczanki. Leśniczankę urządza zero zero.
To niech pan chociaż powie naszym, żeby się tak nie starali.
Mówić to ja se mogę. Nasza obrona wzięła od Mazowii, bo jak my nie stracimy bramki, to Mazowia awansuje o dwa miejsca.
Cholera. A nasz atak wziął od Wielkopolanki.
Atak wziął, że strzeli, czy że nie strzeli?
A, nie dosłyszałem, bo akurat brałem od gromu Żabia Wola za zeszły tydzień i liczyłem na głos.
Ale nie bój nic, nawet jak nasi strzelą, sędzia nie uzna. Zdąży wziąć przed meczem w toalecie. No sam słyszałem, jak dawałem temu sędziemu, co go mamy za dwa tygodnie.
Atakują.
Idź śmiało! Nie ma spalonego! Obaj sędziowie boczni wzięli! Strzelaj! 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 Kazik, czyś ty odsipiał?
No przepraszam, panie prezesie, no czasem człowiek ma taki głupi odruch, ale już, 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 już!